Siemano, dzisiejszy odcinek pod szyldem B S N, czyli będzie się nadawać. Mam nadzieję, że będzie się nadawać, moi drodzy, nie było mnie dosyć długo, ale dzisiaj się będzie działo, ale się będzie dzisiaj działo, ludzie, będziemy latać szybowcem, będziemy skakać na spadochronie, bez spadochronu, będzie kozak, bungee jumping, wszystko, everybody. No nie, no nie. Dzisiaj zgodnie z powiedzeniem, emocje jak na grzybach. No będą emocje jak na grzybach, bo dzisiaj jadę na grzyby, moi drodzy. No tak wiem, z dupy wystrzeliłem tutaj po takim długim czasie nieobecności. Pewnie spodziewaliście się, że zaskoczę was jakąś ultraformą, ale forma jest całkiem dobra, spokojnie. Cały czas się napierdala, cały czas coś się robi. Trenujemy. Wróciliśmy do reżimów dietetycznych. Trochę się działo, powiem wam. Trochę się działo, no, no muszę wam poopowiadać, bo tyle żeśmy się nie widzieli. Kawa stygnie. No to zaczynajmy ten dzisiejszy odcinek. Jedziemy do Lasów Tenczyńskich, okolice Krakowa, no bo jakże ja tu mieszkam, no to, no to gdzieś tam Tenczynek, browar Tenczynek, żeby was namierzyć, jak który, któryś, któryś z was nie wiedzą, gdzie jest Kraków, a wiedzą, co to jest browar i znają browar Tenczynek, znają te piwa kraftowe od Palikota na przykład, no to Tenczynek i tam się wybieramy do takich zajebistych lasów. Nie mam tam miejscówek, no także nie będę kozaczył, jakim ja to jestem świetnym grzybiarzem, bo po prostu tam nie znam miejscówek, więc będzie trochę improwizacja, ale mam nadzieję, że będzie odcinek na kozaku i jakiś kozak wleci, bo dla mnie liczą się tylko trzy grzyby. Kozak, prawdziwek, kurka. Reszty mógłbym nie zbierać. No. <laughs> Po grubości, także dla tych wszystkich zwolenników wiejskich przygród wychowujących się na wsi, yy, yy, moich ziomali, którzy też mieli takie dzieciństwo jak ja, ja w lesie chowany, ja tam się szyszek żołędzi nie boję, także jedziemy do Lasu Tenczyńskiego. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, dobra, tacy z nas grzybiarze, a my sobie w ogóle kurwa nie wzięliśmy żadnego koszyka. Jesteśmy teraz na jakiejś wsi, delikatesy, jakiś market lokalny i będziemy szukać koszyka, wiaderka, wanienki. Jak nie, to skończy się na worku na śmieci, najwyżej, no cóż, nic się nie stanie. Wytłumaczę wam później, dlaczego się nic nie stanie, bo czy się znajdą się tacy, którzy stwierdzą, nie, grzyby musi w koszyku, bo to tak, bo to tak, bo to tak jest ustawione. No a zapytasz czemu? No, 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 no bo tak. A zobaczcie, jaki mam w ogóle outfit zajebisty na crossfitera, na cebulkę, tu, żeby mnie kurwa bąki nie gryzły. Puść panią, niech sobie pani przejedzie. Zobaczcie, żeby mi bąki nie gryzły, żeby buciki tutaj mieć dobry grip w lesie i zapierdalać, spierdalać przed dzikami. Kurteczka, ale ją prawdopodobnie rzucimy, bo jest fajnie cieplutko, słoneczko wyszło, powiem wam. Piękny dzień się zapowiada. Piękny dzień, dzień zapowiada, pełen emocji, kurwa, emocje jak na grzybach. Emocje jak na grzybach, więc odcinek na kozaku, lecimy. Dobra, mamy kurde dylemat, co kupić, jakie wiaderko. Bo pani nam tutaj sugeruje, że może z balonem. To odlotowe wiaderko jest z różami. O takie, ale ja mówię love, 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 mówię pani, to jak będzie, jak jest miłość na wiaderku, to się kurde grzyby przyciągnie do siebie, nie?
Tak. Oczywiście.
To chyba to weźmiemy.
Dobrze.
No. Dobra, już sobie kupiliśmy asortyment dla Wikusi, draże dla księżniczki. Tutaj mamy takiego jemgoła kokosowego. Oczywiście jestem zapatrzony w moje pożywienie. To nie jest tak, że ja sobie przyjechałem na grzyby i po prostu liczę na to, co mi las podsunie, kurwa, pod, pod ząb. Jedynie co, no to jak jesteśmy w Tarczynku. Tarczynek to jest?
Tarczynek.
A, ta, a ten tarczyn, tarczyn? Tarczyn to to samo?
Nie.
Kurwa. Ja chciałem lokalnym jakąś tutaj lokalcom, kurwa, zrobić jakiś dobry biznes i kupiłem od nich sok, ale się okazało, że to nie jest od nich sok, no. Ty, no ale... No ale sok jak sok, nie? Z tychów. Dobra. No dobra, pani grzybiarko, zbieraj się. <laughs> Kurwa, bo nam wszystko wyzbierają. To jest właśnie dylemat kobiet, które idą na grzyby. Aczkolwiek powiem wam, że moja Wiki jest po prostu mega dzikiem. Jak wpadnie z tym swoim scyzorykiem, który wygląda tak. To mam scyzoryk. Do tych krzaków. To ja pierdolę, jak dzik w żołędzie. Dobra, przed całą wyprawą to się wam zaprezentuję, jak wygląda przyszłościowy grzybiarz dwudziestego pierwszego wieku. Zobaczcie. Stulóweczka jest. Tu komarek nie ukąsi, tutaj klęszyk nie użre. Tutaj kurwa jakaś mszyca nie udupcy. Wiadereczko nam grzybki z lowe, lowe. Zobaczcie, jak będą prawdziwki tutaj. Chodźcie, chodźcie, skakujcie, skakujcie, kurwa. Także lecimy, czapeczka na łeb, ale tylko po to, żeby mi się jakiś ptak nie zesrał w moje piękne nowe włosy. No mega ekscytacja, powiem wam, że exactly, kurwa, emocje jak na grzybach, odcinek na kozaku. Dawaj mała, lecimy w te krzaki. Ja w ogóle wam zaprezentuję, jaki mamy sprzęt. Musimy wam omówić, zrobić taki poradnik grzybiarza. Mamy dwa noże, jeden mój, drugi mojej lubej, pani kamerzystki, która będzie kręcić tutaj moje podboje w krzakach. Zobaczcie, zaraz wam pokażę, o co chodzi z nożem. Ale sam zobaczcie, chodźcie, podejdźcie, podejdźcie. Pani kamerzystko, proszę złapać ostrość. <clears throat> Jest ostrość, pani kamerzystko?
No. Tak.
Tak, to jest nóż pani kamerzystki. Special knife. Ze stateczkiem. No miało być w róże i w alpakę tutaj mieli wygrawerować, ale nie mieli takiego wzoru. Zobaczcie. On to jest siorane życiem, a to są tylko dwa tygodnie życia. Powiem, w, w rękach tej pięknej, pięknej damy. Ostatnio jak ją wpuściłem w krzaki z tym nożem, to kurwa, to był strach. Każdy, ka, każdy, każdy patyczek był przewrócony. A to jest mój sprzęcik. Proszę bardzo. Do szybszych zadań, zadań specjalnych. Także ja sobie tak podcinam, skrobię i tak dalej. To jest bardzo ważne. No, nóż grzybiarz musi mieć. Ja zawsze fanem noży byłem. Tak więc nie traćmy czasu. Lecimy do pracy.
Jest, kurwa, pierwszy. Chodź, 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 zobacz. Patrz, jaki kurwa zajebisty. Kozaczek, cudo. Coś pięknego. Troszkę go wykrę- wykręcić, grzyb nie za... zatrzepać, od razu go troszkę oczyszczę. Ale od razu też lecimy i szukamy w pobliżu, bo jak jest jeden, to może być szansa na kolejne. I to jest duża szansa na kolejne. O, i tu jest taka percinka. Zobaczcie, jaka malutka. Jak koniec, koniec mojego palca. Ale słuchajcie, w kodeksie grzybiarzy jest tak, że nie odpuszczać. Nie zostawiacie innemu grzybiarzowi nawet jednego grzybka. Nie ma takiej opcji. Piękny, malutki. Zobaczcie. Cuda. Ja pierdolę, jest kolejny, słuchajcie. Mi się morda bardziej cieszy niż jak R S-a kupowałem, naprawdę. Coś pięknego. Zobaczcie, jaki piękny. I to jest najfajniejsze, że ma tą nóżkę taką zdrową. Boski. Boski. Zajebiste. Dobra, czepiemy ten teren, bo kurwa tutaj tu jest dobrze. Yeah. Dobra masz. Ej, mam kolejnego, dawaj, dawaj. Zobacz. Jaki piękny, zobacz, jaki byczek. Cudo. Cudo. Pięknie. Yeah. Emocje jak na grzybach, mówicie mieszczuchy, że niby nuda. Wy kurwa nie wiecie co dobre. To jest coś pięknego. Jest kolejny, zobaczcie. Wiadereczko powolutku, może się nie zapełnia. Ale strategię mam taką, żeby szukać tylko ambitnie, więc koźlarze, więc tylko prawdziwki i kurki. Wiadomo, no jakiś podgrzybek czy coś, ale podgrzybki, wiecie, to można kosą kosić, to nie jest żadna frajda. I to jest takie pójście na łatwiznę, naprawdę bawią mnie te wszystkie wpisy instagramerek, które nagle wybierają się w las i kurwa, grzyby, zbieranie grzybów jest łatwe i tak dalej. Oczywiście jak idziemy w, łatw-, w jakiś mało ambitny sposób, zbieramy co popadnie, no to koszyk się szybko zapełni, ale jak zbieramy takie, to jest podejście sportowe, to jest podejście pro. Nie tylko pro yy, w treningach, ale też pro w lesie. Także kurwa powiem wam, że mega radość. I tak mnie to odpręża. Na pewno wielu z was też pewnie lata po lesie, szuka tych grzybów. Pewnie niektórzy z was wędkują, pewnie niektórzy z was, nie wiem, polują. I to są takie zainteresowania, które są, mogłyby się wydawać nudne, takie, kurwa, co oni w tym widzą? Łazić po lesie i zbierać jakieś, jakieś, nie wiem, leśne główienka. <laughs> Ale powiem wam, że to jest taka emocja, to jest taka frajda. Ja od małego jestem wychowany w tym, żeby do tego lasu chodzić, zbierać, polować, kurwa, naprawdę, jeśli przyszedłby kryzys, jakoś specjalnie się nie martwię, chyba bym sobie radę dał. Także naprawdę mega, mega, mega emocje, emocje, kurwa, jak na grzybach. Tak jak powinno być. A tu jest kolejny. Ohohohoho.
Okej. Ja znalazłem już grzybka i powiem wam mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi. Dla tych, którzy nie wiedzą, nie zbierają, jeszcze nie byli, a ci, którzy chodzą, to pewnie się podekscytują razem ze mną. Pokażę wam kawałek terenu, wycinek terenu w kadrze, zobaczycie sobie to z góry, jak to wygląda i każę wam znaleźć tam grzyba. I teraz tak, dam wam dziesięć sekund, to jest takie zadanie dla was, dziesięć sekund i wy macie tego grzyba wypatrzyć. Możecie pisać oczywiście w komentarzu, <laughs> to niewiele zmieni, bo ja i tak go już znalazłem i tak go wytnę. I nikt z was go nie wygra, bo to jest mój grzyb, moja nagroda. Więc zapraszam serdecznie do challenge'u. Ciekawe będzie. Dobra, słuchajcie, macie w pochyleniu, taki mniej więcej, jestem zgięty w pół, kadr z góry. Zobaczcie i znajdźcie mi tutaj grzyba. No, dam wam dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest i on. Słuchajcie, no i to właśnie na tym polega. Wchodzicie do lasu i macie taki challenge, kurwa. Jest coś praktycznie, co jest nie do ogarnięcia, praktycznie nie do znalezienia i wy to musicie znaleźć. Tak mniej więcej widzę tę tą całą ściółkę z góry. No i dopatruję się grzyba. Ja już mniej więcej mam wypracowane oczy, jeśli chodzi o zbieranie grzybów, bo grzyby zbieram już od piątego roku życia. Zapierdalało się z wujkami, z ojcami po lasach, nawet nieraz z latarką i te grzyby się szukało. No więc tak to mniej więcej wygląda. Ale powiem wam, challenge nieziemski. Piękny kozaczek, lekko nadgryziony, ale jest cudak. Takie mamy plony z pierwszej miejscówki, powiem wam, że jestem przeszczęśliwy. No, no nie jest to łatwe, powiem wam, nie jest to łatwe. No chodzi się po tym lesie, trzeba się ściorać, z dwie godzinki dreptaliśmy. Ja jestem zadowolony, zaraz idziemy na kolejną miejscówę, no ale tak to właśnie wygląda. Trzeba będzie coś teraz zjeść, oczywiście. Mam jedzonkę ze sobą, jestem przygotowany, zawsze przygotowany. Tak jak powiedziałem, nie zdaję się na plon los, lasu, no bo to by było trochę tak, jakbym się zdawał na plony losu, e, czyli improwizował, a improwizować w lesie e, późną jesienią średnio. W lesie jeszcze bym sobie jakoś dał radę, bo tu jakiś korzonek, tu jakaś boróweczka, tu jakaś jagoda, napiłbym się wody z potoka, no bo... No bo tak się kiedyś robiło. Dobra, moi drodzy, zjem sobie i za chwileczkę do was wracam. Ale powiem wam, że zajebiście fajnie, nie?
Enter parking surveillance mode after five minutes.
Dobrze jest, nie? Dobre zbiory. Bardzo Mała przerwa na posiłeczek w pudełeczku i wyjątkowo tutaj mam zrobione sam przez siebie, bo tak to ogólnie mam catering, Fitbite catering, który jest bardzo dobry, świetnie, naprawdę robią takie udziwnienia, że mam wrażenie, że codziennie jem restauracyjnie.
No ale nie o cateringu będziemy tutaj gadać. Cały czas trzymam dietę, słuchajcie, to nie jest tak, że długo mnie nie było, to poddałem się, siadłem na laurach, zacząłem kurwa pić, ćpać, jeść jakieś gówno i tak dalej, bo ja zawsze miałem we krwi to, żeby coś ze sobą robić, więc cały czas trenuję. Teraz wszedłem w taki tryb y, troszeczkę mocniejszych treningów, bardzo stopniowo, bo miałem mieć teraz zabieg operacji nosa, więc zobaczymy, czy to będzie listopad. Na pewno po tym zabiegu, no to będę musiał sobie zrobić pauzę przynajmniej miesiąca, z, żeby to się wszystko zagoiło. Bo powiem, mam tak zdezelowane, byłem u laryngologa, mam tak zdezelowane zatoki, że dramat. Po prostu to nawet nie chodzi o samą przegrodę, bo ktoś myśli, wyczyścisz e, zatoki, wyprostujesz przegrodę, wytniesz polipa. Nie, ja mam totalne deformacje, jeśli chodzi o zatoki, praktycznie każda z nich jest zdeformowana. Krzywa przegroda nosowa, a jest dramat, ja praktycznie nie mogę oddychać, totalnie mam problemy z koncentracją, z jakimś tam, z jakąś tam percepcją, zapamiętywaniem i tak dalej. Rozkojarzony ogólnie chodzę. I to jest właśnie między innymi wina tego, tegoż to nosa, więc no, też mnie będzie czekała jakaś tam rekonwalescencja, ale zdam wam z tego relację, bo myślę, że warto. Powiem wam, że nie chce mi się już tak kurwa robić tych treningów takich. Myślę, że wam też się nie chce tego oglądać non stop, kurwa, pakowanie na siłowni, wiecie. Yy, teraz pięć serii tego, teraz sześć serii tego, teraz jem ryż z kurczakiem. Yy, no bo nie jem ryżu z kurczakiem, no nie będę wam ściemniał, praktycznie kurczaka to nie pamiętam kiedy jadłem. Może raz na dwa tygodnie mi się zdarzy. Mięsa dziennie jem jakieś dwieście czterysta gram, to wszystko, a tak ogólnie mam wszystko z odżywki białkowej. W tym momencie Syntasyx i mam Gold Standard bezsmakową, po prostu topka dla mnie. Bo jak dam na przykład dwie miarki dla takiego chłopa mojej wadze około stu piętnastu kilogramów, dwie miarki e, takiej smakowej ze słodzikiem, to już jest za dużo, nie? To już powiem wam, że klei mi się to w mordzie, wzdęcia jakieś mam, nie wiem, to, to ja naprawdę podziwiam osoby, które tak lubują się w słodkim smaku, że są w stanie dać na przykład trzy miarki słodkiej odżywki do shakera i wypić to po treningu. Ja bym nie dał rady. Ja pół miarki synty, do tego na przykład dwie miarki bezsmakowego golda. Jest zajebiście, tu mam na przykład takie płatki owsiane górskie, do których się po przekonałem e, i ze sprawą właśnie cateringu Fitbite, który podesłał mi raz taki posiłeczek, który miałem górskie płatki owsiane, których stwierdziłem, kiedyś wydawało mi się, że one są nie do zjedzenia, są, są jak żwir, ale sparzyłem sobie wrzątkiem, dodałem do tego pestki dyni, takie rodzynki sułtańskie um, i powiem wam, że no, miaży mi to system, to jest tak kurwa dobre. Nie mam z tym problemów najmniejszych, gorzej nawet powiem wam po tych błyskawicznych. Myślałem, że błyskawiczne przetworzone szybko przeze mnie przyleci, ale powiem wam, że nie jem te górskie, właśnie tak mocno sparzone, no surowych nie mógłbym jeść, nie? Ale jeśli jem te, mm, te takie mocno sparzone, to, to mega kozak to wchodzi. Dlatego mam w podróży taki posiłeczek, drugie śniadanie.
I, i lecimy dalej na kolejną miejscówę. Powiem wam, że emocje są zajebiste, nie no. E, tak mnie to odpręża, tak pomaga się, wchodzicie, jak złapiecie bakcyla, to zrozumiecie, o co mi chodzi. Wchodzicie do lasu, znajdziecie go pierwszego grzyba i zaczyna się, kurwa, obsesja. Możecie chodzić godzinami, może po was lać, może mogą was te komary żreć, e, chociaż jestem dobrze zabezpieczony i też jest późna pora, no jakby to już jest końcówka sezonu grzybowego. A, ale nic wam nie przeszkadza, po prostu skupiacie się, szukacie tego grzyba e, i nie myślicie o problemach naprawdę życia codziennego. No, i to jest zajebiste. Ostatnio spotkaliśmy taką panią, która była sobie na Nordic Walking e, i zawsze jest informatykiem, ogólnie ma głowę bardzo zajętą. Łazi po tym lesie po prostu po to, żeby sobie przekminić te swoje problemy codzie- życia codziennego, pochodzić, dotlenić się i tak dalej. E, powiedziała, że raz zdarzyło się, i ona się na grzybach nie zna, ale raz się jej znala- zdarzyło znaleźć koźlarza gdzieś tam w potoku, zauważyła, rzuciła te kijki, wskoczyła, złapała tego koźlarza i to było przekleństwo dla niej. Powiedziała, że cały spacer miała tak spierdolony, za przeproszeniem. Nie mogła się w ogóle skupić na tym, żeby myśleć o tym, co ma zrobić w domu, w pracy i tak dalej, tylko cały czas myślała, gdzie jest kolejny, gdzie jest kolejny. Nie mogła go znaleźć, no bo wiecie, to, to nie jest tak prosto, że sobie idziecie łąką i a grzybek, a grzybek i kosą sobie to kosicie. Kurwa, była po prostu wściekła, że nie może znaleźć kolejnego i całe dwie czy trzy godziny łaziła po tym lesie, sfrustrowana, wróciła do domu tak wkurwiona. No nie wiem, może to był zaczątek jej pasji do grzybów, bo dla mnie jest kurwa naprawdę mega frajda. Piszcie w komentarzach, czy ktoś z was zbiera grzyby i, i, i jakie macie podejście do tematu, bo, bo to jest mega zajawka. Powiem, że w zeszłym roku zajebałem, obiecaliśmy sobie z moją partnerką, że, że nie przepuścimy w tym roku i faktycznie jeździmy regularnie tutaj Tenczynek, okoliczne lasy, ale w przyszłym roku chciałbym się może wybrać gdzieś na, na okolice tam Kaszub, bo tam też jest podobno zajebiście z grzybami, nadmorskie i tak dalej. Także to jest fajna aktywność, no niby mój kanał o sporcie i tak dalej, ale powiem wam, że wbrew temu, co by się mogło wydawać, gadam to o grzybach, ale to od sportu nie odbiega daleko, bo taka, taka aktywność fizyczna, to już nie chodzi o to, ile kroków zrobisz, bo zrobisz dziesięć kroków spacerując sobie chodniczkiem w mieście, to jest tak i naprawdę no, nie czujesz tego, a chodząc po lesie, koncentrując się i praktycznie cały czas chodzisz no, w półgarbie, bo musisz cały czas schylać, patrzeć i takim półprzysiadzie zapierdalasz jak taki kurwa kargulec, no to powiem wam, że kurwa naprawdę daje to, daje to wycisk i męczy, dlatego no kończę posiłeczek, dobra, bo grzybki czekają, a teraz tam grzybiarze kurwa gdzieś się coś znajdą i mi powyrywają, kurwa. To nie może być.
Druga miejscówka i składy są takie. No, troszeczkę gorzej, ale, ale też cieszę. Na zupę grzybową będzie dzisiaj. Ale w ogóle jaki mam patent, słuchajcie, na zupę grzybową, to jest mistrzostwo świata, nie? Naprawdę, żadna śmietana. Słuchajcie, nawet można nazwać, że to jest pełni dietetyczny posiłek. <clears throat> Jedyne, co do tego używam, to grzybów, cebuli, wiadomo, czosnek. Potrzebny do tego jest lubczyk, pieprz, sól, wiadomo, oczywista sprawa. E, podduszone, podsmażone na cebulce grzyby. E, I do tego wszystkiego, do zabielenia używam mleka kokosowego Real Thai. Więc taka opcja troszeczkę bardziej dietetyczna dla tych wszystkich, którzy tam gdzieś śmietany się boją. I ziemniaczki. Muszą być ziemniaczki. Zagęszczamy. Nie zasmażam, nie robię żadnej zasmażki, tylko zagęszczam to wszystko ziemniakami, które się w tej zupie rozgotowują. Później delikatnie je rozpaczkuję, rozmę, tak wiecie, robię z nich takie a la puree w połowie. Ech, mieszam wszystko i powiem wam, że jest picobello. Odpowiedni poziom soli w tej zupie i urywa dupę. Naprawdę, jest mega. Nie wiem, może zrobię was, dla was kiedyś taki, taki przepis, ale powiem wam, że grzybianka najlepiej smakuje ze świeżych grzybów. Dobrze, jakby tam były borowiki, no bo one dają niesamowity posmak. Kurwa, no dzisiaj nam się niestety żadnego nie udało znaleźć, ale zwyczajnie nie znamy tych lasów. To jest jakby nowy teren zupełnie dla nas. My sobie tak chodzimy, próbujemy, ale jest totalna jakaś wycinka, wszędzie jest po prostu wszystko powywalane, przeorane, więc ta grzybnia no za bardzo nie ma. Jest taka chujnia z grzybnią. Grzybnia, grzybnia z chujnią, że tak powiem. <laughs> Jakby była chujnia z grzybnią, to bym się w sumie cieszył, no ale jest grzybnia z chujnią, więc grzybów nie ma nie wiadomo ile. Spróbujemy jeszcze na jednej miejscówce, damy temu szansę i objedziemy sobie ten park może jeszcze dookoła i spróbujemy wbić się w las z trochę innej strony. No wiecie, to znaczy trzeba znać tereny. Jak ludzie widzicie w internecie nieraz ludzie chodzą do tych lasów i zbierają całe kosze i tak dalej, to oni zazwyczaj wiedzą, już latami tam chodzą w jedno miejsce. A to jest raptem nasz trzeci, jaki? Trzeci czy czwarty?
Czwarty.
Czwarty wypad w te, w te tereny. Miejscówki nasze się sprawdzają, bo zawsze coś jest, ale no ogólnie to nie jest to tak, jak się widzi w, w wiadomościach, nie? A ja oko grzybiarza mam dobre, bo jestem sokole oko, jeśli chodzi o grzyby. Jak ja przejdę, to już po mnie nikt grzyba nie znajdzie. To jest pewne. Lecimy dalej na, na kolejną miejscówkę.
Przyjechaliśmy na zupełnie nową miejscówę i tak sobie szliśmy drogą, po prostu piękne otoczenie brzozy. Ja w ogóle kocham brzozy. Ja wiem, teraz w tych czasach brzoza to jest taki, takie drzewo niezgody wśród Polaków. Bo jedni mówią, że był, drugi, że nie był, ale wiecie o co chodzi, ale nie będziemy drążyć tematu. Ale idziemy sobie dróżką, patrzymy na te piękne brzozy. Las po prostu jak stół bilardowy. Po prostu majstersztyk. Mi aż serce zapar- zaparło dech. Jak może serce zapierać dech w płucach. Płuca zapierają dech w sercu. Nie znam się na biomechanice ludzkiej, ale coś pięknego. Idziemy sobie drogą, patrzymy. Jep, kozaczek, zobacz jaki piękny. Bah, jaka noga. Ja pierdolę. Coś pięknego. Wykręcimy go, przykryjemy grzybnie, aczkolwiek nie wiem, czy ma jakiekolwiek znaczenie. Myślę, że nie ma. Cuda, jaki kurwa wypas. Nie no, po prostu to jest, to jest taki wypas, że koniec świata. A Wiki tam znalazła kolejnego. Dobra, słuchajcie, nie samym cateringiem i fit żarciem człowiek żyje, aczkolwiek to chyba też jest trochę fit, bo mamy tutaj ziemniaczka takiego pieczonego, zobaczcie w folice, udko, kiełbacha dla mojej lubej, bo ona lubi takie tłuste żarcie, ona jest ze Śląska dziołcha, to, to wpierdala kiełbasę tak i nie ma. <laughs> Także musimy trochę zawodować, no bo sześć czy siedem godzin łaziłem po lesie, zapierdalałem, to mi się chyba należy, nie? A, a w końcu już nie jestem jakimś zawodowym kulturystą. Wicki siedzą pięćdziesiąt trzy i pół po redukcji. Zobaczcie, jak załaduję, to będzie pięćdziesiąt cztery. Zaczynamy jeść. Dziękuję. Smacznego mi życzcie, dobra? O człowieku, jakie to było dobre. Jakie to było dobre, że aż muszę to zareklamować za free. Uwierzcie mi, za free. Między Werbownią a Kochanowem spoglądam sobie na mapę. Obok Rudawy, w trasie na Zabierzów, niedaleko Krakowa, powiem wam, na trasie stoi sobie takie miejsce. Proszę kamerzysto skamerować to miejsce.
Jest tam grill, jest tam kiełbaska, jest tam udko z kurczaka i powiem wam, rozwaliło mi czaszkę, zrobiłem takie... <laughs> Kurwa, naprawdę mega dobre, mega sympatyczni ludzie, znają się chyba wszyscy z nimi tutaj, bo kto przejeżdżał, to trąbił, machał im ręką. Po prostu mega, mega, mega. Słuchajcie, zjadłem taką kurwa kiełbę, do tego takie udko, do tego dwa takie ziemiary zamówiliśmy, dwa kiszone ogóry e, i zapłaciłem za to dwadzieścia dziewięć złotych. Serio. dwadzieścia dziewięć złotych? Nie dwieście dziewięćdziesiąt? Nie, dwadzieścia dziewięć złotych, <laughs> naprawdę. Kurwa, jestem w szoku, nie? Naprawdę, mózg mi odpadł, ale takie zwieńczenie dzisiejszego dnia. Bagażnik, może nie pełen grzybów, pudełko pełne grzybów, e, udane zbiory. Mega fajnie spędzony czas, odprężyłem mózg, jestem gotowy do działania. Jutro ruszam z kolejnym treningiem, e, więc takie ładowanko weszło jak mm, coś pięknego. Mm, naprawdę jestem tak na żarty, ale mam taki, taką śnia... Naprawdę powtórzyłbym to. Gdybym miał więcej miejsca w żołądku, powtórzyłbym to. Mega, mega, mega. Między Werbownią, między Werbownią a Kochanowem wpadajcie, jedźcie tutaj, bo naprawdę zajebiste. Świeże żarcie i czujecie tą jakość przede wszystkim. Udko było perfekt, ono było, ono było grillowane, naprawdę. Nie grillowane, tylko z wędzarni, w takim złotku zawinięte. No, no, no co wam będę mówił? No to jest po prostu kwintesencja dobrego, prawdziwego jadła dla mężczyzny. Więc będziecie przejeżdżać, obiecajcie, że zawitacie do nich i, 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 i będziecie się cieszyć z tego tak jak ja, bo gwarantuję wam, że będziecie. Dobra, dzisiejszy dzień się skończył. No co wam mogę powiedzieć? Sorry za nieobecność tak długą. Jak będę wracał, to będę wracał na spontanie. Już powiem wam, nie będę się spuszczał, że muszę teraz taki kurwa trening zrobić, taki nagrać, bo cały czas trenuję, więc oczywiście z tego też będą materiały. Też będę was chciał w jakiś sposób motywować. Cały czas trzymam jakąś tam formę. Lepszą lub gorszą, ale cały czas nie ma czegoś takiego, że odpuszczam, że pół roku daję sobie luz, nie wiem, piję, kurwa ćpam, impreza. Nie ma czegoś takiego u mnie. Cały czas jesteśmy w reżimie, bo po prostu to kocham. Od lat yy, jestem w tym systemie i z tego systemu prędko, prędko mi nie wypędzicie. Także dzięki za dzisiaj serdeczny like. Jak, jak się wam chce, subskrybuj, dzwoneczek. Yy, będę częściej wrzucał. Będzie, będę częściej wrzucał. Już czuję się taki napędzony, nakręcony, że powinienem to zacząć robić. Także będziecie moją mordę, mam nadzieję, oglądać częściej. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Odpalam mojego klekota na te czasy i jedziemy. Bye!